Dzień dobry, na kanale Axis Libris. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o książce Momo. Być może znacie tego autora, nie wiem, jak się to czyta, bo to chyba jest niemieckie. Michael Ende, Michael Ende, Michel, Michel, Ma, Mikael. Nie mam pojęcia, jak się czyta to imię, bo z tego, co się orientuję, to chyba jest niemiecki autor. W każdym razie możecie kojarzyć go z niekończącej się nigdy historii. Tak, to jest właśnie jego. I tutaj właśnie mamy inną jego książkę, dużo mniej znaną, nad czym ubolewam, ponieważ chciałabym, żeby to było dużo bardziej znane. Chciałabym, żeby ta książka była taką, takim must have, must read dla młodszych czytelników, dla dzieci, generalnie przez rodziców, dla dzieci i dzieci samych, żeby to było coś takiego, co jest najbardziej podstawowe, oczywiste, co się daje po prostu małemu dziecku do czytania. Chciałabym, ponieważ jest to bardzo wartościowe, ponieważ jest to bardzo wartościowe i faktycznie no myślę, że dużo by dało wielu, wielu młodym ludziom. O czym jest ta książka? Jest o dziewczynce, która ma paru przyjaciół, ma też bardzo specyficzny, specyficzną umiejętność. Można by powiedzieć, że to jest coś w rodzaju takich mocy. Otóż ona umie słuchać. Ona po prostu siedzi i patrzy z takimi szeroko otwartymi oczami. Ktoś opowiada i jak ona słucha, to on tym bardziej opowiada. Im głębiej ona słucha, tym bardziej ktoś opowiada. Można by tak powiedzieć. W każdym razie pojawiają się w tym miejscu, gdzie ona sobie żyje i funkcjonuje, i gdzie ma przyjaciół i gdzie tam się bawią i różne rzeczy się dzieją, pojawiają się ta, tak zwani szarzy panowie. I to jest po prostu bardzo fajna ilustracja do jakby rzeczywistości. Ja czasami bardzo żałuję, naprawdę bardzo żałuję, że mniej ludzi zna tę książkę, że nie, nie jest to taki oczywisty odnośnik popkulturowy, bo czasami bym miała ochotę skomentować jakąś tam, co się w rzeczywistości dzieje, jakąś rzecz, nie wiem, reklamę, cokolwiek. I chciałabym powiedzieć, no to normalnie przypomina szarych panów z Momo i chciałabym, żeby to było zrozumiałe po prostu dla ludzi, do których bym to powiedziała. No niestety nie będzie, ale może się kiedyś to zmieni. Może dożyję takich czasów, kiedy Momo będzie bardziej znana i popkulturowo wypromowana.
Być może przydałaby się jakaś bardzo porządna adaptacja filmowa yy, albo ekranizacja. Nie wiem, jakby to miało wyglądać, żeby ona tutaj po prostu nie zrobiła yy, z tej książki czegoś, co hmm, ekranizacja Pożyczalskich, co było złe.
Tiny little people.
But one man is out to destroy their home.
I want this house flattened, and I want it flattened today. For me. And nobody steals from Ocean P. Potter.
That big
Any last words?
Nie, Boże, proszę, nie!
isn't always better.
Nie! Nie!
Mm, nie. Wolałabym, żeby to zrobiła naprawdę jakaś bardzo wartościowa wytwórnia i ktoś porządnie po prostu to zekranizował. Może wtedy ta książka by się doczekała takiego właśnie należnego jej uznania w powszechnej, w powszechnie dostępnej popkulturze. Może. W każdym razie szarzy panowie to jest właśnie tutaj clue całej tej, całej tej historii, która się później dzieje, prawda? Bo tutaj trzeba, trzeba znaleźć jakieś rozwiązanie. Pojawia się motyw takiego, no jakby czasu. Ten czas może być tutaj... Nie, ja nie będę wam spoilować, bo to po prostu są mega fantastyczne rozwiązania. Nie chcę wam tego spoilować. Mm, Pojawia się żółw, Kasjopeja, pojawiają się kwiaty i ten żółw się porozumiewa za pomocą skorupy. To jest po prostu przeurocze. Jest właśnie ten mistrz Hora, co Hora oznacza godzinę, więc tutaj też mamy ten odnośnik do czasu. Są kwiaty jednej godziny i, i, i ogólnie rzecz biorąc jest taka właśnie walka ym, nie takiego bezpośredniego, nieoczywistego dobra ze złem. Jest raczej y, pewien styl życia z pewnym stylem życia, pewne wartości z pewnymi wartościami, ale nie jest tak stricte, oczywiście są postrzegane tutaj tak, że czytamy i czujemy, że to jest złe albo niedobre, ale też nie tak bezpośrednio. Nie jest to tego rodzaju villain, którego byśmy się bali pokazać dzieciom, żeby tutaj o dzieci nie, a bo będzie mnie tam straszyć. Nie, absolutnie. To ja bym, szczerze mówiąc, ja bym to czytała nawet bardzo, bardzo małym dzieciom, bo no naprawdę jest to bardzo wartościowe, przekazuje fajne wartości i, i uczy pewnego rodzaju też innego myślenia niż, niż takie typowe, że a, włączę sobie bajkę i będę oglądać i potem, yy, nie wiem, będę żyć zwykłe życie. To troszeczkę tak pozwala nam sięgać bardziej, sięgać głębiej w nas samych też. Yy, I generalnie zwraca uwagę na takie rzeczy właśnie typu jak sama ta właśnie super umiejętność Momo samej, że to jest to, Umiejętne słuchanie. No to to jest coś bardzo fajnego, bo też od takiego małego dzieciaka możemy sobie myśleć, kurde, może faktycznie jak będę dobrze umieć słuchać, to ktoś się będzie do mnie częściej odzywać. Może to jest clue tego, że nie mam dookoła siebie zbyt wielu znajomych, może po prostu nieumiejętnie ich słucham. Nie wiem, to jest przykładowa sytuacja. Ja oczywiście tutaj nie osądzam, bo są różne przy, y, powody, różne przyczyny. Możesz być samotny tylko dlatego, bo po prostu akurat dookoła ciebie są sami debile. No to różne rzeczy się zdarzają. Co, Gieneczku? Tak, Giniusiu. Giniusiu mój, chodź tu. Obudził się i zaczyna drzeć się. Tak, Giniuś? Mój kochany Gieniuś, chodź tu do mnie. Moje futro małe. Jesteś workiem futra. Jesteś mówką. Mówka. Moja móweczka. Malutka. Gienuś, lubisz MOMO? Tak? Chcesz poczytać sobie MOMO? Bardzo fajnie. <laughs> No więc tak. Nawet kot poleca MOMO. I y, ja generalnie y, nie mogę sobie przypomnieć w tej chwili, czy ja czytałam tę książkę pierwszy raz z biblioteki. Nie pamiętam za diabła. W każdym razie y, pamiętam, że została mi później kupiona. Może ja ją dostałam od matki? Nie przypomnę sobie za diabła. Nie, to jest zbyt dawno. To jest początek podstawówki. W którym roku zostało to wydane? To jest wydane w dwa tysiące roku. Więc tak, w, na początku podstawówki yy, spokojnie tutaj mogłam mieć tę książkę. I jakoś tak właśnie dostałam ją potem chyba od matki, czy nie pamiętam, bardzo prawdopodobne. W każdym razie miałam ją oczywiście czytaną i czytałam ją sama. Yy, I yy, te... I później była taka sytuacja, że w podstawówce yy, mieliśmy taką, chyba w drugiej klasie, Gienuś, nie trzep tym ogonem. W drugiej klasie mieliśmy taką, takie jakby zadanie, że jakieś tam lektury mieliśmy polecać, jakąś książkę, jakąś tam pseudoprezentację niby zrobić. Ja y, kompletnie, y, ja generalnie miałam bardzo, w przez długi czas życia miałam problem z wyławianiem konkretnych rzeczy, czyli typu, jeżeli chodziło o zrobienie prezentacji jakiejś książki, to zamiast podać dwa, trzy cytaty, które coś tutaj pokazują, a resztę opowiedzieć swoimi słowami, nie byłam w stanie. Ja zaczynałam opowiadać całą książkę. Ja po prostu czytałam, nie, wymyśliłam wtedy sobie, że zrobię jakąś scenkę yy, i z czytaniem po prostu na rolę z koleżankami yy, i te koleżanki właśnie tutaj jako czytały yy, rolę dwóch osób, a ja jako MOMO siedziałam i słuchałam. I Jezu, to było takie cringe'owe. Zresztą kto nie robił czegoś cringe'owego na początku podstawówki. I w każdym razie tam były takie, tak, Że, że oni się tam kłócą, ale dzięki temu, że ona tak słucha, no to oni w końcu dochodzą do jakiegoś wniosku i się w końcu godzą. No jakby to jest sedno charakteru Momo, że ona w ten sposób oddziaływuje na ludzi. I potem było też coś takiego, że na koniec roku, yy, nie pamiętam, czy ch- chyba w podstawówce właśnie, bo generalnie to tak było, że, że jak nie chodziłam na religię, nie chodziłam na religię, moja matka zawsze całe szczęście dbała o to, żebym nigdy nie chodziła na religię, jakby, żebym miała tą możliwość niechodzenia, bo w moich czasach to nie było tak, że jest jakaś opcja, po prostu wszyscy chodzili, więc trzeba było walczyć o to, żeby, żeby mieć opcję niechodzenia, dosłownie. Czasami trzeba było, moja matka musiała z kuratorem się tam porozumiewać, żeby po prostu umożliwiali robić taki plan lekcji, żeby była jakakolwiek opcja. Więc całe szczęście, chwała jej za to akurat. I coś tam było, że przez jakiś czas tam chodziłam później właśnie w czasie religii na, do biblioteki szkolnej i tam pomagałam okładać książki okładkami takimi z papieru takiego szarego i tam dosyć długo tam spędzałam wtedy czasu. I na koniec którejś klasy, nie pamiętam czy trzeciej, czy, czy którejś takiej, jakiejś czwartej, nie pamiętam. Na koniec roku za te właśnie, za, za, za to działanie dla, dla biblioteki, za to układanie książek i tak dalej, dostałam na koniec roku prezent książkowy właśnie w postaci MOMO, co, nie wiem, dla mnie y, nagrodę książkową, chociaż nie pamiętam, czy akurat w tym roku, bo dostałam jakieś dwa razy, ale nie pamiętam już za co była ta druga. Może to był jakiś konkurs, nie pamiętam, nieważne. W każdym razie dostałam z jakiejś tam okazji właśnie na koniec roku y, książkę MOMO. Y, dla mnie prezenty książkowe w ogóle w szkole to była jakaś abstrakcja, bo dwa razy dostałam książkę w prezencie, którą już miałam lub czytałam, więc, więc to było dla mnie takie, no jakby, no mam to, po co dajesz mi to kolejny raz? Jakby, no nie wiem, ktoś po prostu bardzo słabo robił research, żeby zrobić taki prezent, albo po prostu dawali cokolwiek, bo mieli taki kaprys. Nie mam pojęcia, czym się kierowali, w każdym razie były to dosyć głupie rozwiązania, bo no nie wiem, taki prezent to powinno się dać coś, co ktoś już nie ma tego, nie? Jakby nie dublować, jakby bez sensu można zrobić. Łatwo można zrobić research, czy dziecko ma jakąś książkę. To można zrobić w prostej rozmowie i tam napomknąć po prostu. Nie wiem, no cokolwiek. Jakby, nie wiem. No, mniejsza z tym. W każdym razie miałam dwie i jeden egzemplarz dałam, właśnie ten od szkoły dałam w prezencie, bo tam nie było żadnej dedykacji napisanej, nic nie było. Yy, dałam komuś w prezencie. Komu dałam w prezencie? Nie pamiętam. Emilce? A nie wiem, jakimś komuś tam dałam w prezencie, w każdym razie komuś bliskiemu. Yy, I w każdym razie taka była moja przygoda z samym egzemplarzem książki. To jest... A może to jest ta, którą ja dostałam?
Nie wiem. Prawdopodobnie na pewnym etapie ja już ich nie rozróżniałam, która jest która. Nieważne. To jest w ogóle dygresja, to jest w ogóle nieważne. Sama książka, sama treść. W ogóle to jest bardzo ładne wydanie, bo tutaj mamy przepiękną okładkę. Ta okładka jest cudowna. Kocham tę okładkę. Ta ilustracja na okładce jest po prostu nieziemska. Jest fantastyczna. Właśnie tu są wszystkie te rzeczy, które się pojawiają w tej książce, yy, ale w taki sposób, no, przeuroczy. Naprawdę, no jak można nie zakochać się w takiej okładce. No i fajne jest to, że właśnie tu jest twarda okładka też, że to jest fajne wydanie, siedmioróg. Jest napisane lektura dla klasy piątej. Nie czytałam tego jako lektury. Nie mieliśmy tego jako lektury, ja to czytałam po prostu sama z siebie i dla siebie i po prostu nie wyobrażam sobie nawet tego czytania jako lektury. Yy, jakby, nie wiem. Powiedzmy, że zadam Wam lekturę do przeczytania. Przeczytajcie sobie MOMO. Przeczytajcie sobie MOMO i napiszcie mi w komentarzach, czy Wam się podobało, czy faktycznie uważacie też, tak jak i ja, że jest to niesamowicie wartościowa książka, że powinna być obowiązkowo, yy, ale nie pod takim super przymusem, który cię odpycha od czytania, e, muszę, więc nie chcę, nie, tylko tak obowiązkowo na zasadzie, że mm, muszę to przeczytać, bo jest to bardzo zajebiste. Czy zgadzacie się ze mną, że jest to po prostu taki must have, must read, który, który jest zajebisty? Właśnie na czymś takim powinno się wychowywać moim zdaniem ludzi. Tutaj jest właśnie też takie uczenie o tym, jak gospodarować, znaczy uczenie. To nie jest bezpośrednie radzenie, jak gospodarować czasem. To jest po prostu uzmysławianie, że można tym czasem gospodarować na różne sposoby, że są różne wartości, rzeczy, które możemy popełniać, które możemy robić w określonym czasie, a ten czas u nas jest bardzo ograniczony. Mamy ograniczony czas, ale to my sami musimy decydować o tym, w jaki sposób ten czas spędzimy, na co go przeznaczymy,
All we have to decide is what to do with the time that is given to us.
z czego będziemy czerpać. Tu jest dużo właśnie o takich że, rzeczach, że, że są takie proste przyjemności, te przyjemności są takie mm, codzienne. Tutaj ten jest, pojawia się osoba, o tam zamiatacz ulic i on po prostu, on robi tak, że on sobie powoli tak zamiecie raz, zrobi krok, zrobi oddech, zamiecie raz, zrobi krok, zrobi oddech i to jest jakiś rytm i to jakiś tam wypełnia mu rytm życia, prawda? On sobie żyje w taki sposób, to jest jego, jego styl. I, i, i nie musimy robić tego wszystkiego takim jednym ciągiem, że szybko biegniemy, spieszymy się i tak dalej. Możemy z tego biegu robić też przyjemność jakąś, tak? Ja na przykład biegam tylko do autobusu. <laughs> Jak mi ucieka autobus, jak spieszę się do pracy, to biegnę na autobus. Albo w pracy też zdarza mi się czasem biegać.
Tak, Giniusiu, mówisz wielosylabowo, chodź. Mm, co? Też polecasz Momo? Już się powtarzam, zadaję ci kolejne to, to samo pytanie, kolejny raz. Tak? No widzisz. Giniusiu. Także, nie przedłużając, bo ja już tylko będę powtarzać w kółko to samo, że koniecznie musicie i że jest zajebisty i w ogóle super. Bardzo wartościowa książka, łatwym językiem napisana. Yy, powiem tak, jeżeli czytaliście tego autora właśnie Niekończąca się nigdy historię, ona jest napisana troszeczkę trudniej, troszeczkę bardziej jest to skomplikowane, złożone. Nie wiem, mi przynajmniej ciężej się było przedzierać przez Niekończącą się nigdy historię, a Momo jest bardzo gładziutka, bardzo leciutko się przez nią przechodzi. Jeśli chodzi o książkę, nie mówię o sobie w tej chwili. To brzmi dosyć dziwnie. Nie, to nie chciałam, żeby to tak zabrzmiało. Nie! W każdym razie jest to bardzo taka przystępnie napisana książka, że faktycznie można to jako, jako małe dziecko można to przeczytać, można to dać małemu dziecku do czytania albo czytać małemu dziecku. I naprawdę wyciągnie z tego, nawet jako małe dziecko może wyciągnąć z tego dużo wartości. No bo umówmy się, ale y, młodzi ludzie nie są aż takimi debilami, żeby nie umieć wyciągnąć własnych jakichś tam wartości z pewnych książek, tak? To nie są jakieś takie roboty, które my musimy zaprogramowywać, oni sami też potrafią już coś myśleć. Więc możemy dać tę książkę takim młodym ludziom i niech sobie czytają i niech sobie właśnie wyciągają jakieś swoje wnioski. Może, to jest fajna książka też, żeby później porozmawiać z dzieckiem o tej książce. Można później właśnie porozmawiać, yy, a jakie tam, ale tu tych włosów kocich lata, yy, a jakie tam wyciągnąłeś wnioski i jakie tam wyciągnęłaś yy, obserwacje, co myślisz o tej książce, drogie dziecko, ale też generalnie jako dorośli ludzie możecie przeczytać tę książkę tak samo i też będziecie się świetnie bawić, bo to jest naprawdę bardzo sympatyczna y, rzecz. Jako dorośli ludzie będziecie mieć być może flashbacki do dzieciństwa, kiedy się bawiliście w udawanie, kiedy, kiedy tam robiliście jakieś rzeczy na podwórku z kolegami, się tam w wojnę, jakieś domki, agencje szpiegowskie i jakieś inne różne rzeczy, opowiadaliście sobie różne historie niestworzone nie z tej ziemi. Być może będziecie mieć właśnie taki powrót do tego dzieciństwa i zastanowicie się, w którym momencie to, kim byłem kiedyś, zmieniło się do tego stopnia, że jestem teraz tym, kim jestem teraz. To może Was nakłonić do takich wniosków, więc naprawdę to jest mocna rzecz. To jest gładziutka, delikatna, fajna, mała, sympatyczna historyjka, która potrafi Wam wejść do duszy i po prostu zacząć tam rozszarpywać różne rzeczy, żeby zagłębić się jeszcze bardziej. I w, tak wsysa się, jak taka pijaweczka, wchodzi Wam do środka i na tym serduszku coś tam Wam robi takiego, że no Momo z Wami zostanie na dłużej. Gienek, jak Ty strasznie liniejesz, co Ci się dzieje?
Misiu, idzie zima, a nie lato. Czemu gubisz to futro? Musisz zatrzymać je na mrozy. Po co ty go... Patrzcie, ile on tego gubi. Giniuś, co ci się dzieje? Mm, gubisz futro. Tak? Kochany mój tak. <laughs> Jaki on śmieszny. No, także polecam wam kolejny raz. Więcej nie będę, bo no ile można mówić to samo. Czytajcie koniecznie, napiszcie w komentarzach, czy wam się podobało i podawajcie też dalej, przekazujcie dalej, niech jak najwięcej osób przeczyta tę książkę i żebyśmy mogli już wspólnie w język potoczny wprowadzić ideę szarych panów i różnych takich innych motywów, które się tutaj pojawiają. Zapraszam do czytania, bardzo, bardzo, bardzo polecam. Obowiązkowo. Ale nie odstręczajcie się tym, że ja mówię obowiązkowo, po prostu zapewniam was, że będziecie się na tym fajnie bawić. Chyba że jesteście bardzo dziwnymi ludźmi, bo mam wrażenie, że chyba tylko ktoś bardzo niezrozumiały przeze mnie, dziwny i dla mnie po prostu jakiś abstrakcyjny, mógłby się nie bawić dobrze przy tej książce, nie wzruszyć, nie zauroczyć, nie pokochać tej książki. Nie mam pojęcia, gdzie ty masz, człowieku, serce, skoro nie podoba ci się ta książka. To jest dla mnie jakaś abstrakcja. W, te, w każdym razie przeczytajcie, napiszcie w komentarzach, jeżeli jesteście jeszcze ciekawi, jakie książki w dzieciństwie czytałam albo ym, czytam teraz, to możecie zasubskrybować ten kanał, bo zapewniam was, że jeszcze dużo mam w zanadrzu. Trochę tego mam, tam mam regał, tam mam regał, tu mam regał, jeszcze tam mam na komodzie książki, jeszcze w innym pokoju mam i jeszcze w domu rodzinnym też mam regał, więc wciul dużo książek. Zapraszam <laughs> do subskrybowania tego kanału, oglądania i komentowania. Papatki! Misiaczku. Misiaczku.